Hejka, bestie.
Cześć.
Niestety nie będę mogła nagrywać daily, bo mam złamany palec.
Przykre.
Niestety, będę 2 tygodnie.
On offline.
Tak, a 2 dni ponoć muszę leżeć w łóżku. No znaczy się mogę tam chodzić lekko, ale no.
Ale oszczędzać.
Tak.
Przykre bardzo.
Więc
A akurat przyjechały na tydzień i akurat złamałam dzisiaj palec.
Kuzynki.
Tak. A dzisiaj przyjechały i tydzień tu będą spać, ale akurat
Tak przykro nam.
No.
Tak los zadecydował, a wy...
Nie będę mogła się kąpać w jeziorze.
A wy dajcie lajka.
A wy... Nie, nie, nie. No to też, ale a wy macie dla niej robić bardzo wyrazy współczucia, proszę.
Dajcie lajka, jeśli jest wam przykro i jej współczujecie wakacje.
Tak.
Słabo.
Pa!
Pa!